Siedzi. Powiem wam, jest pierwsza ryba. Są emocje. Są emocje. Siemanko, tutaj Jurgas, dzisiaj mucha, mój Parkinson. Wybrałem się dzisiaj na moją ukochaną rzekę, czyli Białą Głuchołaską. Jedna z najczystszych rzek w Polsce. Szkoda tylko, że tak bardzo zanieczyszczana i degradowana przez człowieka. Występują tutaj pstrągi, lipienie, klenie, płocie, kiełbie. Może coś się uda złapać. Zapraszam do oglądania. O, rzeka wygląda tak. Jest trochę teraz ogarnięta przez polskie wody chyba. Porobili te wodospady, bo ponarzekałem w filmikach. No to się wzięli za robotę. Oczywiście żartuję, na pewno to mieli w planach wcześniej. Także ja zaczynam wędkować, idę z tamtej strony, się ustawię. Będę sobie rzucał tutaj pod ten spad. Tam szału nie oczekuję, ale przynajmniej miło spędzony czas. Także jak będzie rybka, to się będziemy łączyć. Tutaj trzeba bardzo uważać, bo to jest rzeka górska, wartki nurt, a brodzę cały czas. Każdy ma jaką tam ma technikę tego mucharstwa. Ja mam taką, jaką mam, bardziej mi bliżej do spinningu, dlatego też używam takich przynęt bardziej ala muchowo-spinningowych, czyli imitacje mucholarw, muchorobaków. No tak, żeby się nie doczepiła kontrola, nie? Haki bezzadziorowe, główki wolframowe. Moim zdaniem czym się różni takie właśnie mucharstwo z takimi lekkimi przynętami od mikrojiga, ale dobra, siedzą mądrzejsi tam w zarządach, tak zwane betony. To co zrobimy, neopreny, co tutaj przyjadą na Białą 3 razy do roku. Ogólnie jeżdżą na takie rzeki jak San Dunajec, Ina i w ogóle, nie chce mi się w ogóle wypowiadać na te tematy. Okulary za 1500 zł. No ale dobra, tacy też muszą być na ziemi. Oni podejmują najważniejsze decyzje.
Ale resetuje się i tylko wędkowanie. Także mam nadzieję, łączymy się przy pierwszej rybie. Do zobaczenia za chwilę. Miałem pierwszy kontakt z rybą, puknięcie. Nie udało się rybę wciąć. Zobaczę, czy mi nie przegryzła. Nie, jest robaczek, bo tu już zdarzały mi się przeróżne sytuacje na tej białce. Fajny relaksik. Połowa lutego 2023. Jak ktoś ogląda pierwszy raz, to zapraszam do subskrypcji kanału, łapka w górę oczywiście, jak się podoba kanał. Siedzi. Powiem wam, jest pierwsza ryba. Są emocje. Są emocje. Nieduża rybka, ale jest. Ładny pstrąg będzie. Albo coś czerwonego, to chyba kleń. O, spięła się. Ale była ładna. Powiem wam. Trudno. Trudno. Tak się zdarza. Ale przynajmniej jest kontakt z rybą. Wędkuję dalej. Siedzi ryba. Piękny pstrąg będzie. No to grubo, a podbierak gdzie? To jest.
Zobaczcie sam, jaki piękny pstrążek. Piękny pstrążek z Białej Głuchołaski. Rybkę wypnę i wypuszczę do wody. Oczywiście pstrąga wypuszczę do wody. Niech sobie odpływa kolega. Płyń, płyń kolego. Taki 30 parę. Ale przynajmniej w las. Stoi sobie, odpoczywa jeszcze. Zobaczymy, czy odpłynie. Nabierze siły, tlenu, woda górska bardzo zimna. Także widzę, że nie odpływa, to sobie jeszcze ponagrywamy. Puszczę wam jakąś melodyjkę. Rzeka Biała Głuchołaska. Piękny pstrąg. Proszę oglądać. Rybka już pewnie wróciła do kondycji, to ją przepłoszymy. Nawet nie chce uciekać skubana. Poszedł. Jurgas nad wodą, super. A ty, ja już jestem zadowolony. Relaksik konkretny. Weszedł pstrążek, jak żeście widzieli, jedna rybka spadła, ładny kleń był taki, myślę, z 50 cm, bo go nawet widziałem. Może jeszcze się za chwilę przejadę tą część zdrojową, żeby wam zademonstrować, jaka ta nasza Biała Głuchołaska jest piękna. No ja już jestem tutaj bliżej tej części zdrojowej. Zobaczcie, jak tutaj jest pięknie. Idę sobie tam na drugą stronę. Powędkować tam w tamtą stronę. Piękne tutaj tereny mamy.
Zobaczcie, jak tutaj jest pięknie. Obok tego ośrodka Skowronek. Miejscowi to wiedzą, gdzie to jest. I spróbuję tutaj coś podejść przy tym murku. No ja już będę kończył wędkowanie na dzisiaj. Mucha, fajny relaksik. Także zapraszam do subskrypcji kanału, łapka w górę, jak się podoba oczywiście. I hej, do następnego nad wodą.